To jest Acer Predator Extreme. Z tej perspektywy wygląda jak rasowy motocykl. Dopiero jak spojrzymy w górę, to zauważymy, że to tak naprawdę hulajnoga. Pierwszy raz mam styczność z tak ciekawym pojazdem, który jest zupełnie inny niż pozostałe. Przed nagrywaniem tego odcinka szukałem jakiejkolwiek informacji czy opinii na temat tej hulajnogi i o mój Boże, nie znalazłem ani jednej prawdziwej i rzetelnej opinii. Pisali tam, że to jest terenowa bestia, potwór, który będzie wyrywał się wam spod nóg, że to jest hulajnoga akrobatyczna. No, zupełnie tak nie jest, ale oglądajcie do końca, to osoba, która przetestowała już kilkadziesiąt hulajnóg w swojej karierze, opowie wam, jak to wygląda w rzeczywistości. PredatorExtreme w zupełnie inny sposób podchodzi do hulajnóg elektrycznych. W sposób bardziej ekscytujący. Zaczynając od wyglądu, to jak widzicie wygląda agresywnie. Jak na początku powiedziałem, gdyby nie kolumna kierownicza, to wygląda jak mały ścigacz. Ostre kształty, rama zespawana z rur, wizualnie naprawdę mi się podoba. Dopiero patrząc na całość pojazdu widzimy, że to hulajnoga, ale znowu nie taka standardowa. W przypadku tej hulajnogi nie będę Wam dawał rekomendacji albo odradzał jej do zakupu z trzech różnych powodów. Przede wszystkim nie jest to hulajnoga dla mnie. Z racji swoich rozmiarów i osiągów jest skierowana raczej dla osób mniejszych, drobniejszych. Na przykład będzie dobra dla nastolatków. Drugi powód jest taki, że nie da się jej porównać z żadną inną hulajnogą właśnie przez swoją budowę, że zupełnie inaczej się na niej jeździ. A trzeci powód jest taki, że tą hulajnogę do testów wysłał mi Acer, a w dodatku zasponsorował ten film i też warto, żebyście o tym wiedzieli. A jak wrażenia z jazdy? Z racji tego, że nie mamy standardowego podestu, a stajemy na platformach po bokach, to przez to jeździ się na niej zupełnie inaczej, bo na klasycznej hulajnodze stawiamy nogę za nogą w jednej linii i skręcając, oprócz kierownicy, to jeszcze pochylamy się do przodu lub do tyłu. Tutaj, aby skręcić, zwyczajnie przenosimy ciężar ciała z jednej nogi na drugą. Dzięki temu i całej konstrukcji to hulajnoga jest bardzo zwinna, że aż zachęca do zabawy, do jeżdżenia slalomem i szybkiego zmieniania kierunków. A promień skrętu jest tutaj bardzo mały. I nie musicie się martwić, bo jeździ się na niej bardzo prosto i intuicyjnie. Odpychacie się, stajecie i jedziecie. Podesty, na których stoimy, są dosyć mocno wysunięte do tyłu, tym samym środek ciężkości opiera się w większości na tylnej osi, a to bardzo zachęca do jeżdżenia na jednym kole i próbowania różnych trików.
O, uwaga, hopka teraz. Bardzo przyjemnie. No to zawieszenie jest takie elastyczne, mocno skoczne. Jako że to hulajnoga od Acer'a, to niestety musi spełniać przepisy Unii Europejskiej. No i mamy tutaj blokadę do 20 km na godzinę. No bardzo chciałoby się więcej i czuć, że nawet pewnie silnik mógłby się więcej rozpędzić, ale niestety mamy elektroniczną blokadę.
A 30 na godzinę, ale z górki. 32, 33 na godzinę. 34, 35. No i to by było na tyle, bo tyle to się rozpędzimy tylko z górki, bo niestety ogranicza nas blokada w silniku.
Jeśli przy dłuższej przejażdżce zmęczą Wam się nogi, to możecie sobie przysiąść. Tutaj muszę zaznaczyć, że nie została ona do tego stworzona i producent tego nie rekomenduje, ale też Wam nie zabroni. Mam informację, że będzie można do niej dokupić pełnoprawne siodełko, ale warto zaznaczyć, że z siodełkiem hulajnoga będzie wtedy już nielegalna na drogach publicznych.
Zawieszenie całkiem dobrze sobie radzi na takim podłożu. Dobrze wybiera te nierówności i zdecydowanie pomagają duże opony 10-calowe.
Pochwalić muszę zawieszenie, bo jest naprawdę dobre, miękkie, ma duży zakres ruchów, szczególnie na tylnej osi, a właśnie tam znajdziemy środek ciężkości. Amortyzacja jest rzeczywiście komfortowa, nawet dla osoby moich gabarytów. Na kierownicy panuje pełen minimalizm. Nie znajdziemy tu klaksonu czy stacyjki, jedynie sterownik z małym wyświetlaczem, którym włączymy hulajnogę oraz wybierzemy jeden z trzech biegów. Za zatrzymanie pojazdu odpowiadają hamulce tarczowe zaciągane linkami. Miło zobaczyć tutaj zaciski nad. Zamontowaną mamy tutaj 48V baterię o pojemności 10,5 Ah. Producent deklaruje, że przejdzie Ci do 35 km, jednak realna wartość bez jazdy ślimaczym tempem pozwoli na przejechanie około 20 km. Oczywiście dużo tutaj zależy od warunków oraz wagi kierującego. Jako że bateria jest odpinana, to możecie zabrać samą baterię do domu, aby ją naładować, nie dźwigając całej hulajnogi. Silnik jest jeden i w szczycie osiągnie maksymalnie 960 W mocy, a moc nominalna to 350 W. Także nie jest to hulajnoga terenowa do ekstremalnej jazdy. Nie ma co zakrzywiać rzeczywistości i nazywać ją potworem, skoro rozpędza się maksymalnie do 20 km na godzinę. To jest spokojny pojazd, tylko że ze swoją odmienną konstrukcją i niecodziennym stylem jazdy zachęca do zwinnych manewrów i podbijania przedniego koła. W zestawie do hulajnogi otrzymujemy ładowarkę, drugą, krótszą kolumnę kierowniczą i w dodatku jeszcze bezprzewodowe kierunkowskazy ładowane przez USB. Dzięki nim będziemy bardziej widoczni na drodze. A teraz cztery rzeczy, które mi się podobają w tej hulajnodze oraz cztery, które chciałbym, aby były inne. Wizualnie bardzo mi się podoba, a w dodatku możemy modyfikować jej wygląd, zdejmując te osłonki i będzie wyglądała bardziej surowo.
Podoba mi się to, że bateria ma przycisk bezpieczeństwa oraz to, że jeśli zdejmiemy te plastikowe osłonki, to bateria jest wymienialna. Podoba mi się zawieszenie, bo nawet przy mojej wadze i skakaniu na nią z pełnym impetem nie dobija amortyzatora do samego końca. Miejsce na tablicę rejestracyjną będziecie przygotowani w razie, gdyby zmieniły się przepisy. Hulajnoga jest lekka, waży zaledwie 23 kg, ale wada jest taka, że nie ma składanej kierownicy. Kierownica nie jest składana i wysokości również nie można wyregulować, ale w zestawie otrzymujemy drugą, krótszą kolumnę. Bardzo ograniczony sterownik, na którym nie możemy wiele zmienić. Przednia lampka jest dosyć słaba, a w dodatku zamocowana na sztywno, także nawet jeśli będziemy kręcić kierownicą, to ona i tak będzie świeciła prosto. Ja rozumiem, że to jest Acer i muszą przestrzegać prawa, czyli limitu 20 km na godzinę, jednak chciałbym, aby tą blokadę można było zdjąć. Podsumowując, Acer Predator Extreme jest pełen kontrastów, bo z jednej strony wygląda jak motocykl, ale przecież to hulajnoga. Z drugiej strony ma ograniczenie do 20 km na godzinę, którego się niestety nie da zdjąć, ale zachęca do zabawy, do jazdy dla przyjemności, do tego, żeby się nią pobawić. I na przykład jeśli miałbym do wyboru na przykład taką, a takie typowo miejskie hulajnogi typu Xiaomi M365, które nawet nie mają zawieszenia, no to wiadomo, zdecydowanie wybrałbym tą. Myślę, że to będzie dobra propozycja dla nastolatków, bo nie ukrywajmy, dla dorosłych chłopów takich jak ja, to niestety ona jest trochę za mała. To dla nastolatków będzie dobrym wyborem, bo tak, możecie spokojnie i bezpiecznie dojechać do szkoły, rodzice nie będą się martwić, że się zabijecie, bo będzie jechała 50 na godzinę. Jak już dojdziecie do szkoły, to takim sprzętem naprawdę wzbudzicie spore zainteresowanie. A po szkole, jak już będziecie mieli trochę więcej wolnego czasu, można zabrać ją do lasu, pobawić się nią i wydobyć z niej to, co najlepsze. Jeśli jesteście zainteresowani zakupem lub chociaż chcecie sprawdzić cenę, zajrzyjcie do linku w opisie. Znajdziecie tam wszystkie potrzebne szczegóły, a jeszcze niżej w opisie znajdziecie link do całej listy produktów, których używam do nagrywania tego typu recenzji oraz mój ekwipunek na hulajnogi. I to już tyle ode mnie. Ja pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Cześć!